Z rynków tradycyjnych zlikwidowano ponad 6,5 biliona dolarów w zaledwie 2 dni, a dla porównania to kapitalizacja całego rynku kryptowalut wynosi nieco ponad 2,6 biliona dolarów. Spadki na różnych altcoinach sięgają dwucyfrowych liczb, więc jak w tym wszystkim się odnaleźć oraz przede wszystkim jak to wykorzystać, to właśnie na tym się dzisiaj skupimy. Przejdziemy sobie przez kilka bardzo ważnych wykresów oraz zależności między nimi, tak aby wyciągnąć konkretne wnioski na koniec tego materiału, więc obejrzyj go do samego końca. Zanim przejdziemy do pierwszego newsa, to wrócimy sobie do jednej z poprzednich analiz, którą wrzuciłem około tydzień temu i tutaj mówiłem, że jeden z najbardziej znanych antywskaźników, Jim Cramer, mówi, że rynki wyglądają lepiej, niż nam się może wydawać, wyglądają zdrowiej, niż nam się może wydawać. A wówczas Bitcoin kosztował nieco ponad 85 tysięcy dolarów i widzimy, że ten antywskaźnik sprawdził się raz jeszcze. Bitcoin aktualnie kosztuje nieco poniżej 83 tysięcy dolarów, 82 750. No i po tych słowach Cramera, jak mówiłem wcześniej, wyparowało z rynku ponad 6,5 biliona dolarów. Indeks SP500 spadł z all-time high na poziomie 6143 dolarów nawet na 5086 dolarów, przez co po raz pierwszy od bardzo długiego czasu weszliśmy w strefę oversold na wskaźniku RSI. Widzimy, że tego typu sytuacje są bardzo rzadkie. Aktualnie znajdujemy się na wykresie tygodniowym i ostatnim razem, gdy SP500 zbliżył się do tego poziomu wyprzedaży na RSI, to było w maju, 3 lata temu. I co bardzo ważne tutaj do podkreślenia, to fakt, że nawet jeśli RSI osiągnie ten poziom wyprzedaży, to wcale nie oznacza, że musi od razu iść do góry. Widzimy nawet tutaj, że cena poszła niżej niż przy pierwszym spotkaniu RSI z tą strefą wyprzedaży. Wówczas SP500 kosztował 3882 dolary, natomiast lokalny dołek został ustalony przy 3,5 tysiąca dolarów, tworząc przy tym byczą dywergencję. Więc jeśli chodzi o przestrzeń na dalsze spadki, to jasne, jest, jednak ten spadek był tak dynamiczny, tak na swój sposób drastyczny, że prawdopodobieństwo tego, że większość tych spadków mamy za sobą, jest po prostu większe niż to, że jeszcze większa część spadków jest przed nami. Teraz jak nieco oddaliłem wykres, to zobaczymy sobie, że SP500 na poziomie wyprzedania poprzednim razem znajdował się po wywołaniu pandemii i wówczas kupowanie strachu mogło się bardzo opłacić. I to właśnie z taką mentalnością duża ilość indywidualnych inwestorów, czyli w skrócie po prostu ulica, weszła na rynek ostatnio w bardzo rekordowej skali, a mianowicie skupili ponad 4,7 miliarda dolarów w czwartek, gdy rynek spadał, co na pierwszy rzut oka brzmi dobrze, natomiast z drugiej strony to kiedy rzeczywiście ulica była w tej większości, która zarabia na rynku? No myślę, że znacie statystyki, które bardzo wyraźnie mówią to, że większość na rynku po prostu traci, tym bardziej jeśli mowa o indywidualnych inwestorach, o retailu. I jak zejdziemy sobie niżej w tym artykule, I to właśnie ten imbalans oraz statystyka, którą wcześniej przytoczyłem, że większość retailu traci, może być paliwem do dalszych spadków. Jednak cały czas mówię tutaj o rynkach tradycyjnych, ok? Dlatego teraz to, co widzisz na ekranie, to jest wykres Bitcoina z dwoma innymi wykresami. Ta różowa czy fioletowa linia to jest SPX, SP500, a niżej IGV, czyli ETF składający się z technologicznych akcji, z którymi Bitcoin jest poniekąd skorelowany. Bardzo podobnie jest z SP500. To, co w ostatnim czasie mogło z pewnością zwrócić uwagę wielu osób, to fakt, że Bitcoin bardzo dobrze się trzyma w obliczu całej tej wyprzedaży na rynkach tradycyjnych. Patrząc na te trzy wykresy wstecz i ich zależności, no to te korelacje są jak najbardziej widoczne. Natomiast nie widzę za bardzo powodów, aby ta korelacja miałaby się zmienić. Oczywiście na korzyść Bitcoina, jasne, z mojej subiektywnej perspektywy to chciałbym, żeby Bitcoin dalej szedł w górę. Jednak to nie ma tak naprawdę znaczenia, bo patrząc po prostu na dane, to statystycznie jest to bardziej możliwe, że Bitcoin będzie dalej podążać za SP500 i technologicznymi spółkami. A w temacie korelacji to wrócimy sobie do Bitcoina podążającego za globalną podażą pieniądza, czyli M2 Money Supply, i widzimy tutaj, że z offsetem 107-dniowym to ostatnie podbicie pięknie się zazębiało właśnie z tą skorelowaną M2. Jednak w tym punkcie w czasie, zarówno na M2 oraz na Bitcoinie, no to można stwierdzić, że kolejna laga w dół może mieć miejsce i to w perspektywie krótkoterminowej. A jeśli interesuje Ciebie, kiedy i na jakich poziomach będę dokonywać zakupów oraz longować Bitcoina, co prawdopodobnie będzie nawet moim ostatnim trade'em średnio bądź długoterminowym w tej hossie, no to zapraszam do Telegrama, który jest w pełni darmowy. Tam już podzieliłem się częścią zleceń. Link zostawiłem poniżej pod tym materiałem na samej górze w opisie. Po kliknięciu zostaniesz przeniesiony do tej prostej wiadomości, gdzie są rozpisane trzy bardzo proste kroki, które zajmą mniej niż kilka minut, aby dołączyć. Natomiast ostatnio na tym publicznym Telegramie tutaj dzieliłem się kilkoma wiadomościami, które wrzucałem właśnie na ten mój zamknięty Telegram o nazwie LCC i tutaj dzieliłem się faktem, że ja wychodziłem częściowo z rynku, między innymi przy 107 tysiącach dolarów na Bitcoinie oraz przy 88 tysiącach dolarów. I tak jak tutaj napisałem, to na bazie moich analiz wynika, że wkrótce będzie okres optymalny na reinwestycje zrealizowanych wcześniej zysków i właśnie w ten scenariusz ja celuję najbardziej na przestrzeni kwietnia. Tym bardziej, że dobry wskaźnik, czyli NUPL, Net Unrealized Profit and Loss, wskazał nam w ostatnim czasie wejście w tą żółtą strefę, czyli w naszym przypadku anxiety, czyli takiego niepokoju na rynku, co jest dobrym sygnałem, tym bardziej, że jeśli porównamy sobie aktualną korektę do tej poprzedniej z ubiegłego roku, w której tkwiliśmy 7 miesięcy, jeśli dobrze pamiętam, no to również właśnie w tych ostatnich fazach, tak naprawdę w drugiej połowie, no to konsolidowaliśmy się na tym nuplu w tej żółtej strefie niepokoju. Co więcej, to wkrótce dojdzie do omawianego przeze mnie w ostatnim czasie wielokrotnie sygnału Death Cross na Bitcoinie na wykresie jednodniowym, czyli przecięcie najzwyklejszej średniej kroczącej 50 krótkoterminowej z długoterminową dwusetką, czyli tą czerwoną linią. Widzimy, że już tutaj zaczynają się spotykać te linie, jednak po zamknięciu kolejnych kilku świec jednodniowych dojdzie do tego przecięcia, dlatego zawczasu omawiałem ten sygnał i tak naprawdę nadal omawiam przed pojawieniem się tego sygnału. I tutaj na szybko przypomnę dla tych, którzy nie byli na bieżąco, to fakt, że Death Cross ma to do siebie, że on występuje pomimo swojej dramatycznej nazwy już po dużej części spadków. W ostatniej konsolidacji również doszło do niego i widzimy, że miało to miejsce przed spadkiem z 70 tysięcy dolarów nawet na 49 tysięcy dolarów i tak naprawdę kupno Bitcoina przy pojawieniu się tego Death Crossa w średnioterminowym ujęciu i długoterminowym zresztą, obiektywnie mówiąc, było dobrą decyzją. Wiadomo, analiza wsteczna zawsze skuteczna, jednak to, co chcę Tobie tutaj przekazać, to fakt, że te spadki, one w dużej mierze mają miejsce przed Death Crossem, a co więcej, to sam Death Cross często, tym bardziej jeśli bierzemy pod uwagę cykliczność, czyli miejsce w cyklu, w którym się znajdujemy, to bardziej prawdopodobne jest, że Death Cross wyznaczy nam lokalny dołek, aniżeli kontynuację spadków, tak jak to było w ówczesnej hossie po wejściu w bessę. Okay? Ten Death Cross miał miejsce w styczniu 2022 roku, czyli na bazie cykliczności rzeczywiście pasowało to z wejściem w bessę. Natomiast jeśli zerkniemy sobie na poprzedni Death Cross z poprzedniej hossy, no to widzimy tutaj raz jeszcze, mieliśmy bardzo dużą wyprzedaż z 64 tysięcy dolarów, nawet na 28,5 tysiąca dolarów, no to właśnie gdzieś w tych okolicach pojawił się Death Cross, prawie idealnie wskazując nam dołek. Oczywiście nie mówię, że tutaj po pojawieniu się Death Crossa to pojawi nam się idealny dołek. No nie po to tutaj jesteśmy. Jesteśmy tutaj po to, aby po prostu akumulować lub robić po prostu zakupy w optymalnych do tego strefach. Dołka idealnego, no niestety prawie że nie da się złapać, ale no warto próbować. I właśnie w temacie Death Crossa to ważne jest mieć gdzieś tam z tyłu głowy, że powoli wchodzimy w strefę optymalną do akumulacji, czyli moim zdaniem optymalne mogłoby być oczywiście, patrząc na tą sytuację w średnioterminowym i długoterminowym ujęciu, kupowanie nawet co kilka dni czy co tydzień na przestrzeni kwietnia lub po osiągnięciu wyznaczonych przez nas stref. Najlepiej połączenie obydwu tych kwestii, czyli akumulacji w czasie oraz na bazie wyznaczonych przez siebie stref cenowych. Idąc dalej, to przejdziemy sobie na wykres Bitcoina na giełdzie CME, Chicago Mercantile Exchange, na której często pojawiają się tego typu luki, które zaznaczyłem na zielono. One są zdecydowanie częściej wypełniane niż rzadziej. Ich skuteczność wyznacza się na poziomie 70 kilku procent, a w ostatnim czasie są one po prostu szczególnie skuteczne. Dlatego zerkniemy sobie teraz na cenę, przy której ten wykres się zamknął przed weekendem.
ponieważ ta giełda nie funkcjonuje w weekendy, podobnie jak rynek tradycyjny, i widzimy tutaj, że przy cenie 84 380 dolarów zamknęła się cena na Bitcoinie na giełdzie CME w piątek, a aktualna cena wynosi około 82 700 dolarów. To jednak warto tutaj zwrócić również uwagę na mapy płynności. I widzimy tutaj, że duża pula płynności zebrała nam się na poziomach nieco ponad 85 tysięcy dolarów i osiągnięcie tych poziomów wiązałoby się również z wypełnieniem luki CME. Natomiast nie można ignorować tej puli przy 81 100 dolarów, która również jest jak najbardziej prawdopodobna do osiągnięcia na przestrzeni kwietnia. Więc z perspektywy czysto manipulacyjnej to dobrze byłoby zobaczyć najpierw Bitcoina osiągającego te 85 tysięcy dolarów. Wtedy można byłoby się spodziewać, że ludzie zaczną mówić o tutaj byczej strukturze, o nowym wyższym szczycie i wyższym dołku, tylko po to, aby później runąć na te 81 tysięcy dolarów. Co więcej, w temacie tego, co dzieje się na wykresie Bitcoina na CME, to patrząc na moim autorskim wskaźniku, pojawił się tutaj sygnał zakupowy, co jest, jak widać, dosyć rzadkim zdarzeniem na tym wykresie. I ostatnim razem, gdy takie sygnały zakupowe pojawiały się tutaj, to miały one miejsce w okolicy 60 tysięcy dolarów, po czym pojawiły się sygnały zakupowe przy 71 tysiącach dolarów. Natomiast na wykresach z tych największych giełd, jak na przykład Bybit, no to ten sygnał się tutaj jeszcze nie pojawił i co więcej, to przypomnę, że ten sygnał może nawet zniknąć, ponieważ świeca jeszcze nie została zamknięta. Natomiast jest to bardzo ciekawy sygnał, który pokazuje nam, że jednak ta presja sprzedażowa może powoli dobiegać końca. Jakby co, ten wskaźnik również jest w pełni darmowy do odebrania, każdy może go odebrać. Zostawiłem instrukcję, jak tego rzeczywiście dokonać w opisie, poniżej dostępem do Telegrama, na którym zresztą właśnie ten wskaźnik się znajduje. Więc jeśli chcesz sobie analizować wykresy przez pryzmat tego wskaźnika, który nie jest nigdzie indziej dostępny, no to śmiało zapraszam do odebrania. W temacie akumulacji to warto tutaj również poruszyć temat znienawidzonego Ethereum, a mianowicie znajduje się aktualnie w tej strefie, którą tutaj wyznaczyłem na fioletowo i widzimy, że doszło do niej po przebiciu poziomu wsparcia tej żółtej linii. Jeśli chodzi o wsparcia, no to Ethereum w tym cyklu bardzo lubi je łamać. Natomiast patrząc na fundamenty Ethereum, o których zresztą nagrałem ostatnio cały 22-minutowy materiał, no to aktualna cena wydaje mi się, że jest już dobra, ale może być jeszcze lepsza na przestrzeni kwietnia. Zatem jeśli celujemy w taką stopniową, spokojną akumulację, to myślę, że warto rozważyć Ethereum. Jednak i tak to najwięcej uwagi nadal mam na Bitcoinie. Pomimo tego, że ETH znajduje się już w dobrych strefach, no to i tak, jeśli chodzi o skalę zakupów, to o wiele więcej zamierzam zakupić bitcoinów niż Etheru. To, co widziałeś wcześniej, to był wykres jednodniowy ETH, A teraz przedstawiam Tobie wykres tygodniowy i tutaj tak się składa, że spotykamy się z kolejnym poziomem wsparcia, a tak się składa, że eterowe wieloryby dokonują dużych zakupów w ostatnim czasie i dodali ponad 130 tysięcy sztuk ETH w zaledwie kilka dni, co zdecydowanie jest znaczącym sygnałem tego, że wieloryby również zaczynają powoli stawiać na akumulację. A w temacie altcoinów to Grayscale składa kolejną aplikację o Spot Solana ETF, więc jak widać dużo dzieje się za kulisami i bardzo ważne jest, aby w takim momencie jak teraz po prostu nie odpuszczać. Jasne, w trakcie wzrostów to można nieco zluzować swoje skupienie, jednak to właśnie w takich momentach jak teraz, które mogą okazać się nawet ostatnimi optymalnymi okazjami na większe zakupy w tej hossie, ponieważ na bazie cykliczności znajdujemy się w ostatnim roku wzrostowym i nie wiem jak wy, ale ja nie zamierzam tego zignorować. I tak jak mówiłem wcześniej, to swoimi konkretnymi zakupami na konkretnych poziomach cenowych oraz konkretne altcoiny, które będę skupować, to ja wszystko wrzuciłem na Telegrama, który podlinkowałem poniżej pod tym materiałem i tam właśnie się widzimy. Tak więc do zobaczenia i cześć.